Dzień dobry. Ponieważ w Łodzi odbywał się Kongres Nowej Mobilności, postanowiliśmy przyjechać tutaj z kamerą MOTO TOYA i porozmawiać z różnymi ludźmi, których te sprawy dotyczą. Myślimy tutaj nie tylko o napędach, o nowych samochodach, ale także o ładowarkach, o całym osprzęcie, który musi towarzyszyć eksploatacji samochodów. Jak się okazuje, już nie tylko na prąd, ale także na wodór. Zaczynamy od odwiedzenia stoiska Izery.
Jesteśmy na etapie zakończenia fazy koncept, czyli w tej chwili kończymy modelowanie trzy D, które teraz będzie symulowane, żeby sprawdzić je względem naszych założeń technicznych. Natomiast planujemy start produkcji pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku i wyjście z już gotowym modelem pierwszym, który będzie S U V, do klienta w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. My dużo naprawdę poświęciliśmy czasu, żeby wy-, wybrać taką technologię, która jest atrakcyjna i cenowo, i zaawansowana technologicznie, żeby być konkurencyjnym w stosunku do istniejących już O E M-ów. I to nam zabrało trochę czasu, ale jesteśmy pewni, że dokonaliśmy dobrego wyboru. I ona się nie zestarzeje w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. A z drugiej strony my w umowie licencyjnej mamy zapewnione wszelkiego rodzaju technologiczne upgrade'y, czyli dostosowanie tej technologii do czy warunków, czy do nowych regulacji i też dostosowanie jej do naszych potrzeb. Ona jest bardzo elastyczna sama w sobie, ale też w umowie mamy zastrzeżone te wszystkie warunki, żeby nie zostać z tyłu za konkurencją, kiedy wejdziemy samochodem na rynek.
Promowanie samochodów elektrycznych to temat trudny. Posłuchajmy i zobaczmy, jak to zdecydowano zrobić w firmie Volkswagen Samochody Dostawcze.
I D Buzz to model wyjątkowy. Model elektryczny, który zawojował gamą Volkswagen Samochody Dostawcze. To samochód, który jest nowoczesny, zbudowany na platformie M E B, ale nawiązuje do historii marki, do kultowego modelu T jeden, co widać w designie tego samochodu, w dwukolorowym lakierowaniu. Ten samochód występuje zarówno w wersji osobowej, jak i w wersji dostawczej. Wyznacza kierunek rozwoju nowoczesnej mobilności miejskiej. Jest to samochód, który wykorzystywany będzie w dostawach ostatniej mili, czy też transporcie osób. Już teraz w Monachium i w Hamburgu testowane są modele I D Buzz, które prezentują jazdę autonomiczną. Kiedyś takie samochody będą jeździć po ulicach i przewozić pasażerów. Za mną stoją modele, które wykorzystuje Volkswagen Financial Services w swoim projekcie. Z okazji dwudziestopięciolecia użycza te samochody dwudziestu pięciu klientom flotowym, którzy mają możliwość przetestowania tych samochodów przez dwadzieścia pięć dni za darmo.
Takie testy dają możliwość klientom zobaczenia, jak ten samochód sprawdza rzeczywiście się w parku samochodów służbowych. Czy to auto sprawdzi się, czy odpowie na ich potrzeby. Co ważne, w tym projekcie biorą również udział modele cargo, bo I D Buzz to tak samo samochód dostawczy jak inne modele z gamy Volkswagen samochody dostawcze. I choć posiada napęd elektryczny, ma te same funkcje, te same funkcje dostawcze jak pozostałe modele. Pakowna przestrzeń ładunkowa, systemy wspomagające kierowcę, to wszystko na pewno sprawdzi się w logistyce miejskiej.
Na kongresie spotkaliśmy także użytkowników samochodów elektrycznych. Posłuchajmy, co mają do powiedzenia. Między innymi pan, który już od ośmiu lat jeździ Oplem Amperą.
Od ośmiu lat jestem użytkownikiem samochodu z napędem elektrycznym. Zawsze zresztą byłem zwolennikiem tego napędu z uwagi na wysoką sprawność. Rozwój technologiczny w tej chwili na świecie powoduje, że powinniśmy oszczędzać naturalne surowce, które się znajdują w ziemi, korzystać w maksymalnym stopniu z rozwiązań, które mają wysoką, wysokie, wysoką sprawność. Samochód użytkuję, jak powiedziałem, osiem lat i jestem bardzo z niego zadowolony. Jest to jedno z najlepszych moich, moich aut. Wielką radość mam, mając świadomość, że każde hamowanie, każde zmniejszenie prędkości powoduje gromadzenie energii w akumulatorach. Przez ten okres nie stwierdziłem spadku sprawności tychże akumulatorów, ich pojemności. Natomiast samochód jest dość specyficzny i raczej obliczony byłby na warunki polskie, albowiem on nie ogranicza mi zasięgu z uwagi na posiadanie generatora na pokładzie. A więc zasadniczą swoje podróże, głównie w mieście, około siedemdziesięciu kilometrów obsługuje akumulator w napędzie elektrycznym. Samochód jest w układzie tak zwanym zasilania szeregowego, czyli maszyny szeregowej, czyli współpracuje silnik bezpośrednio z generatorem, napędzając silnik trakcyjny, elektryczny, a więc samochód jest elektryczny, jak to twórcy samochodu określili, o przedłużonym zasięgu. A więc po tych sześćdziesięciu, siedemdziesięciu, osiemdziesięciu, w zależności od stylu jazdy, kilometrach automatycznie przychodzi do napędu szeregowego, czyli jest to połączenie hybryda szeregowa, połączenie szeregowe silnika spalinowego z silnikiem elektrycznym, który to silnik napędza koła samochodu.
Tak jak powiedziałem, jestem bardzo z tego zadowolony z uwagi na brak ograniczeń związanych z punktami ładowania. Jak wiadomo, w Polsce infrastruktura ładowania jest dość ograniczona i stwarza, stwarza sporo problemów użytkownikom.
Czy to znaczy, że pana zdaniem auto elektryczne nie ma absolutnie żadnych wad?
Jestem przekonany, że nie ma żadnych wad, ale oczywiście w rozwiązaniach przyszłościowych, a więc w momencie, kiedy w miejsce tych akumulatorów ładowanych z, czy to z gniazdka, czy z paneli wejdzie ogniwo wodorowe.
Tych, którzy martwią się o to, kto będzie naprawiał samochody elektryczne, uspokajamy. Są już na uczelniach wyższych kierunki, które szkolą odpowiednich fachowców.
Spotykamy się na Kongresie Elektromobilności. Ja reprezentuję Wydział Samochodów i Maszyn Roboczych Politechniki Warszawskiej. Stoję na stanowisku zachęcającym do kolejnej rekrutacji na studia podyplomowe, które nazywają się dokładnie tak jak kongres. Nowa Mobilność. Mamy już pierwszy cykl tych studiów, na których zgłosiło się dwudziestu kilku studentów i teraz chcemy zarekrutować co najmniej dwie grupy w ilości po dwadzieścia każda. Rekrutujemy z różnych branż, są to często absolwenci Politechniki, ale niekoniecznie ograniczamy się do tego warunku. Wśród nauczycieli akademickich mamy naszą kadrę, ale także jesteśmy otwarci na partnerów przemysłowych, którzy mają wiedzę fachową. W ten sposób chcemy wyjść naprzeciw tym zmianom, które są oczywiste. Oprócz tego prowadzimy jeszcze na Politechnice zwykłe studia pierwszego i drugiego stopnia na kierunku inżynieria pojazdów elektrycznych i hybrydowych.
Nowa mobilność to nie tylko nowe samochody napędzane prądem elektrycznym albo wodorem, ale także organizacja ich funkcjonowania.
Jesteśmy na kongresie w Łodzi, bo to w naszej branży naprawdę wielkie wydarzenie. My zajmujemy się w elektromobilności zarządzaniem procesowym, zarządzaniem procesami, dostarczaniem rozwiązań, ulepszaniem linii produkcyjnych. Dzisiaj udało nam się wypracować wręcz pozycję lidera, jeżeli chodzi o outsourcing procesowy w Europie. I dzięki tej obecności, dzięki tej imprezie mamy nadzieję na nawiązanie nowych kontaktów biznesowych, mamy nadzieję na to, że nowe firmy dowiedzą się o tym, co potrafią polscy inżynierowie tak naprawdę. Potrafiliśmy obniżyć koszty kontroli jakości baterii w jednej z fabryk o siedemdziesiąt pięć procent w ciągu roku.
Kongres Nowej Mobilności w Łodzi przechodzi do historii, tak jak ten odcinek MOTO TOYA. My się widzimy za tydzień. Do zobaczenia.